Się? Co?
Nie, nie gra nic.
Robi śmiesznie każdy. To kaczuszka mała jest, robi śmiesznie każdy gest i ogonek żółty ma.
<laughs>
To kaczuszka mała jest, robi śmiesznie każdy gest i ogonek żółty ma. Kwa, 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 kwa. To kaczuszka mała jest, robi śmiesznie każdy gest i ogonek żółty ma.
Kwak, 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 kwak.
Wszyscy razem, nie?
To kaczuszka mała jest, robi śmiesznie każdy gest i ogonek żółty ma. Kwa, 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 kwa.
sześćdziesiąt godzin, Jacek, to by się szło, kurwa, masz to byś trzy dni szedł, nie?
No
No raczej, bo tu się nie zadali, kurwa, jak chuj, nie?
Kręcić się, klapać się głową i
Zajebiste to jest.
Jedziemy dalej! Bo ty, ja bym kurwa był taki wrestler trochę, nie? Ja muszę ćwiczyć. No chciałbym, ale kurwa ciężka praca to jest, nie? To jest ciężka praca.